Także to jest pierwszy mikrofon, czyli F D dwadzieścia sześćdziesiąt. Yy, także mówią, że, że na właśnie na tym Aesthetic, czy Astatic, o, przepraszam, jest bardziej taka modulacja, bardziej sopranowa, czyli te, teraz będzie porównanie, czyli się przepinam na ten drugi mikrofon w tym momencie.
No dawaj, Michał.
Reko.
Poczekaj chwilę, Brek, poczekaj.
Na ten drugi mikrofon i teraz właśnie porównanie do tamtego mikrofonu, jak to będzie szło w tym momencie, czyli jest bardziej chyba sopranowa jednak ta modulacja.
Dokładnie, Michał, dokładnie. Oj, sorry, Daniel, dokładnie. E, no odsłuchasz się później na YouTubie, zobaczysz. No dla mnie tamta modulacja była taka przyjemniejsza dla ucha, wiesz? Tak szczerze przyznam. No, no zobaczysz, odsłuchasz się. E, ja nagrywam, nagrałem obie, obie twoje wypowiedzi, także, także zobaczysz.